Dzień dobry, witam wszystkich z kolejnego porannego spaceru. Jakże lepiej rozpocząć dzień niż właśnie doceniając to wszystko, co możemy zobaczyć, to wszystko, co możemy doświadczyć. No jest jeszcze kawa. Kawa była, więc perfekcyjny początek dnia. I dzisiaj mieliśmy mieć delfinarium, ale nagle dostaliśmy wiadomość, że grupa się nie zebrała. Jednakże mózg operacji wpadł na fajny pomysł. A jaki pomysł? To zobaczycie już niebawem. Tymczasem napawamy się pięknymi widokami i zaczynamy dzień. Ojej, jaki ładny jesteś. Wyglądasz trochę jak Wilson. Trochę. Ale cuda.
Yazma yazma. Sana böyle çok çekerim ben. Çok da yazarım yani.
Piękna pogoda, z czego się cieszę. Ale co do tematu włosów, no to już musiałem trochę to ogarnąć. Strasznie szybko mi rosną. To powinno iść w drugą stronę, no ale po prostu genetycznie. I muszę przyznać, że naprawdę mega to ogarnął. Mega szybko, mega sprawnie, więc git. A my zmierzamy do punktu docelowego dzisiejszego dnia. I nie jest to trening. Nie jest to trening. Ale trening też będzie później. Jesteśmy na miejscu. Zobaczymy dinozaury. Może i spotkamy króla dżungli, kto wie. Zapraszam. Było fenomenalne, naprawdę. I mamy pokazy. <laughs> Ale są fenomenalne, naprawdę. To chyba pan tata jakiś. Dzień dobry.
Jest król, ale kim byłby król bez swojej królowej?
Yavaş yavaş.
<laughs> Braciak przeszkadza? Klata, dzień klaty. Także każdy lubi dzień klaty. Od razu ogólnie mówię, te hantelki, powiem wam, że to jest największy pic na wodę, jeżeli chodzi o podpisanie ich. Okazało się, że jednak one trochę ważą, bo na przykład jak wczoraj robiliśmy martwe na prostych nogach, to jednak trochę ważyły, to samo przy przysiadzie, więc myślę, że te naklejki są tylko takie, a tu leżała taka, tu leżała taka, to dokleję. No i muszę wam powiedzieć, że po prostu przykleili chyba, że coś tam leżało, więc nie wiem, ile to waży, ale się pobawimy. Zaczynamy od wyciskania na skosie dodatnim, na ławeczce. I hop, będziemy sobie pracowali. Hop, hop. Jakbym miał obstawiać, to możliwe jest też tak, że po prostu oni napisali te 25 na stronę, że to waży. Wtedy może i tak by było. Ale no jakbym miał obstawiać 50, 55 kilo, bo tyle mniej więcej idzie na te około 20-15 ruchów. Także myślę, 3 serie będzie dobrze. Jakoś ostatnio do tych trójek się przyzwyczaiłem. Nie będzie zapewne wielkim zaskoczeniem, że kolejne ćwiczenie, kolejnym ćwiczeniem, zaskoczeniem. Uch, coraz lepiej, coraz lepiej. A to nie ja dzisiaj piłem drinki. Ja kawusia i kola zero, grzeczny chłopak. Właśnie. O tym też pogadamy, co do odżywiania i tak dalej później. Ale teraz wyciskanie, ławka płaska. Pozioma. Każda jest płaska przecież. Tak.
Dobry humor chyba. Nie wiem z czego. Nie wiem z czego. Nie wiem z czego siła, nie wiem z czego humor. Nie, humor z miejsca. Fajnie tu jest, naprawdę dzisiaj cieplutko, fajny dzień. I nie zaskoczę was, że będą prawdopodobnie 3 serie. Jakbym zmienił zdanie, to dowiecie się za chwilkę. Pełne rozciągnięcie i góra. I ładnie na kolanka. I odłożylibyśmy na stojaczek, ale że będziemy jeszcze korzystali, to grzecznie na ziemię. Teraz czas na rozpiętki. Opa. Specjalnie robiłem pauzę w rozciągnięciu, aż ją troszeczkę wydłużałem, żeby się właśnie skupić na tym głębokim rozciągnięciu i potem pchnąć biceps w klatuchę. I czas na troszkę boków barków, także zaczynamy w ten sposób. Akurat uchwycik nam się tym razem przyda.
Sztos. Zrobiliśmy sobie dwie serie na bok barku tutaj, żeby go fajnie ruszyć, a teraz zrobimy sobie serię łączoną i będzie to przód barku i jeszcze ten bok sobie dobijemy. Jak seria łączona, jedyną przerwą, którą zrobimy, to będzie po prostu zamiana hantli, jako że już troszeczkę te boki mamy zmęczone, więc zaczynamy od wznosów przodem. Ok, i wymieniamy hantelki. Odkładamy. I jeju, jeju, jeju. Szybciej, szybciej, szybciej. Dziesiąteczka. Niby. I druga dziesiąteczka. Ok. Normalnie bym zrobił troszkę inaczej. Nie robiłbym serii łączonych, bo nie lubię często, wolę po prostu skatować daną partię, tą część, obszar jednorazowo, że tak to nazwę, a potem przejść do drugiej, ale tutaj po pierwsze za chwilkę nam możliwe, że zamkną, także ktoś nas możliwe, że wyprosi, ale raczej nie wydarza się to, a jakby chciał, to można naprawdę poprosić, ale chodzi też o to, że po prostu jestem na wakacjach i chcę sobie się pobawić, bo chcę, żeby też to odpoczęło, a już niebawem zaczyna się okres masowy i będą vlogi. I znam już nazwę, także będzie fajnie. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście nie wyobrażam sobie spędzania wakacji tak po prostu leżąc. No jak dzisiaj leżeliśmy sobie, odpoczywaliśmy, to dla mnie to nie jest odpoczynek, gdy ja po prostu leżę takim bykiem. Wiem, że to jest czasami potrzebne i konieczne, Ale chyba będę musiał się tego nauczyć albo do tego dorosnąć. Nie wiem, czy się do tego dorasta, bo właśnie ja się cieszę, że jestem na tyle aktywną osobą i osobą, która po prostu lubi ruch. Ale ogólnie jest naprawdę sympatycznie. Nasz numer 3101 i my przebieramy się i lecimy zjeść coś smacznego.